Dzień dobry kochani, dziś kolejny vlog. Dziś jest czwartek i słuchajcie, dzisiaj jestem już 3 tygodnie po operacji. Dostałam trochę pytań na Instagramie, pytaliście, jak się czuję teraz po operacji, czy nagram może jakiś update. A więc tak, nie będę nagrywać osobnego filmiku o tym, tylko tutaj po prostu powiem Wam, jak się czuję i po prostu jak to teraz wygląda po 3 tygodniach. Zmieniłam miejsce teraz, żeby się nie nagrywać tak w tym lustrze. Dzisiaj minęło 3 tygodnie po operacji. Czuję się dobrze, tak w miarę dobrze, o może tak. Nie odczuwam jakiegoś wielkiego bólu, wiadomo, że podczas piłowania klientkom paznokci jest to troszkę niekomfortowe, ale daję radę, nie jest to na tyle niekomfortowe, że nie jestem w stanie pracować, także bardzo się cieszę. Co jeszcze? Tak naprawdę robię już wszystko. Jedyne, czego nie robię, to wiadomo, podnoszenie Colina, podnoszenie ciężkich rzeczy, bo z tym naprawdę trzeba sobie przez te 6 tygodni dać tak naprawdę na luz. I jeśli chodzi o takie domowe sprawy, no to jedyne dwie rzeczy, których jeszcze nie robię, to odkurzanie i prasowanie. Z tym naprawdę będę też czekać te 6 tygodni, zostały jeszcze 3 tygodnie, więc jakoś damy radę. Tak więc no, tak to wygląda. Aha, i słuchajcie, wraca mi czucie. Tak jak nie czułam nic, byłam totalnie tak jakby znieczulona, nie czułam kompletnie nic. Mogłam sobie naciskać, robić co chcę. Tak teraz wraca mi czucie i tak naprawdę nie mogę teraz tych piersi dotknąć, bo no strasznie bolą, jak się je dotyka. To z takich najważniejszych rzeczy. I tutaj żebra z prawej strony, czyli z tej strony, która była operowana 2 razy, strasznie mnie bolą. Żebra tutaj z boku i plecy z tyłu. Także tutaj czuję jeszcze taki nieprzyjemny ból z tej strony, już nic nie czuję, już wszystko jest ok. Rany bardzo dobrze się, bardzo ładnie się goją, także już się nie stresuję i jest wszystko ok. 23 maja mam ostatnią kontrolę, także no. Także jak na razie jest wszystko ok i nie odczuwam jakichś takich, nie wiem, nieprzyjemnych dolegliwości. Colin! Zjadłeś śniadanko?
Tak, już siadłam.
Nie zjadłeś śniadanka, bo widzę, że jeszcze jest dużo parówki na talerzu.
O nie. Mama, a my coś.
Co? Co się stało? Ciężki spadł rower, tak?
Tak.
Dobrze. Proszę, ale zjedz śniadanko, dobra, bo syropek musimy dać. No, Colin jak zwykle przeziębiony, kaszle, ma katar. Uroki żłobka, no. Ostrzegaliście mnie. Ja jednak byłam pozytywnej myśli, ale niestety no jest tak jak mówiliście, co tydzień Colin jest przeziębiony. I ja zaś mam tak, że jak Colin jest przeziębiony, wystarczy, że tylko troszkę kaszle albo ma katar, to nie zaprowadzam go do żłobka, bo po prostu jest mi go tak szkoda, I no po prostu tego nie robię, a ja za każdym razem właśnie jak zaprowadzam Colina do żłobka, to naprawdę 90% dzieci jest zakatarzonych i jest kaszel po prostu na cały żłobek. I później właśnie moje zdrowe dziecko niestety jest zarażane przez inne dzieci, a ja na przykład swoje dziecko nie zaprowadzam do żłobka, jak jest chore, więc no troszkę mnie to denerwuje, ale no wiadomo, niektórzy nie mają po prostu wyjścia i muszą zaprowadzić swoje dzieci do żłobka. Ja mam takie szczęście, że pracuję po prostu sama dla siebie i sama sobie, wiecie, ustalam tak jakby kiedy pracuję, ile pracuję i o której pracuję. Także no, tak to wygląda. Tutaj Sławek był po syrop i nie mieliśmy jeszcze tego syropu. Pierwszy raz go kupiliśmy i jak na razie najlepiej nam się sprawdza właśnie ten syrop. Z wszystkich, które testowaliśmy tak jakby, to ten jest najlepszy i najszybciej zaczął działać. Także jeżeli jesteście z Holandii, nie mam pojęcia, czy w Polsce też jest ta firma, ale tutaj jak jesteście w Holandii, to naprawdę bardzo Wam polecam ten syrop i to jest od pierwszego roku życia. U nas naprawdę bardzo dobrze się sprawdził. Tak, ja robię sobie śniadanko. Colin nie zjadł, widzę, jeszcze swojego śniadanka. Colin, co to ma znaczyć? Ja sobie dzisiaj wymyśliłam na śniadanie bułko hot dogi, także spróbuję tutaj zrobić dziurę. Wsadzę sobie tutaj parówkę berlinkę, ketchup, sos czosnkowo, taki śmietankowy, bardzo pyszny. Ostatnio odkryliśmy ze Sławkiem. Czekajcie, pokażę Wam od razu, bo jest naprawdę... Nie, no takiego sosu, ja zazwyczaj nie lubię sosów czosnkowych, ale ten to jest po prostu sztos, on jest tak dobry, że naprawdę to jest nie do opisania i używam go dosłownie teraz do wszystkiego. Do kanapek, do sałatek, do pizzy, do frytek, dosłownie do wszystkiego, także naprawdę Wam polecam, jest naprawdę pychota. Król tutaj oczywiście już po śniadanku i zaraz wyłączamy bajki. Rano są tylko bajki. I jak Colin jest naprawdę nie w humorku, to też są bajki. A zobaczcie, jak dziś jest pięknie, w ogóle od paru dni, od dłuższego czasu już jest tak ładnie tutaj w Holandii. Także ja dzisiaj mam w planach, potem po śniadanku pójdziemy do sklepu. Muszę kupić wody i jeszcze muszę wymyślić w ogóle coś na obiad, także muszę zrobić jeszcze takie małe zakupki dzisiaj. I później... Co ty robisz? Co ty robisz? <laughs> I później wiesz, gdzie pójdziemy, Colin? Powiem ci. Nie do szkoły, skarbie, dzisiaj nie. Wczoraj nie byłeś w szkole, bo byłeś chory. Pójdziesz dopiero w poniedziałek znowu, ale dzisiaj pójdziesz z mamą.
Tata.
Zrobić nową batę? Dobra, mama ci zrobi nową herbatę. Ale słuchaj, wiesz, gdzie my pójdziemy dzisiaj? Do zwierzątek!
Tak.
Pójdziemy na mini farmę.
Tak pójdziemy.
Cieszysz się? Dawno nie byliśmy, co? Super, pójdziemy do zwierzątek, ale odejdź mi proszę cię od tego telewizora. Nie chcę widzieć, że tak blisko telewizora stoisz.
Moje baje.
Co twoje baje?
Moje baje kurz. Ale mati.
Już znowu wypiłeś już tą herbatę. Wystarczy już tej herbaty na dzisiaj. Colin, co to jest za bałagan? Dziubek, proszę posprzątać.
Mamy gdzieś to balamy.
No ja widzę, że ty masz balona, ale trzeba posprzątać ten bałagan.
<laughs> Balon.
Kolinku, proszę posprzątaj bałagan, dobra?
Mama, a baje jest.
No ja widzę, kochanie, że jest bałagan. Twoja piżamka leży na ziemi. Co ona tutaj robi? Tutaj jakieś płyty.
Tak ja.
A, i zobaczcie, jak ten kwiat zaczyna rozkwitać. Pisaliście mi właśnie, że te kwiaty strasznie szybko rosną i zobaczcie, jakie piękne tutaj nowe liście. Co, Dziubek? Mama pokazuje kwiaty piękne od taty. Tata się tak cieszy z tych kwiatów.
A nie, tam balon.
Tatuś ogrodnik. Tatuś nasz ogrodnik, no spadł tam balon. I zobaczcie, tutaj też wszystko zaczyna rozkwitać. Pięknie, pięknie.
Nie, ja jestem tutaj, ja.
No ja widzę, że ty jesteś tu. Chodź, idziemy do pokoju się bawić klockami. Pobawimy się trochę i pójdziemy na spacerek, dobra?
Witam.
Dobra, trzymam.
Weź sobie szuki.
Drugi trzymam, no. Chodź. Chodź, chodź.
A ja to balon.
Oj. Nic się nie stało. Zobaczcie, Colin wczoraj dorwał, jak był z moją mamą na spacerku. Jakie klocki? Nie, Lego, przepraszam. Klocki Lego Duplo. I powiem wam, że naprawdę bardzo fajne. Te są akurat od 2 lat, także akurat bardzo fajnie. I wybrał sobie taką stajnię z konikami. To też nie są, wiecie, takie malutkie klocki, że on to wsadzi do buzi i to połknie. Zresztą i tak ta faza już minęła na wkładanie różnych <laughs> przedmiotów do buzi. Oj! Co, Dziubek, układamy klocki?
Tak, składamy laski.
Dobra.
Który mima, ja który mima.
Czego nie ma?
Który mima koniki.
Nie ma koniki? A gdzie one są? Gdzie są te koniki?
Nie, nie widzę jej koników.
Nie widzisz koników? No ja też nie. Gdzie one są? Gdzie one poszły, te koniki?
To się tam kalili.
Jestem Colin Ciąpa, tak?
A ja? Mojego tam jest łóżków, mama.
Mamy nie ma w łóżku, mama już... Nie, Kolinek, tam nie ma! Tam nie ma koników, no co by tam robiły? Chyba że sam je tam schowałeś.
I potem
Kombinator.
Tu nie ma koników.
No nie ma, a gdzie są?
Ja nie widzę tutaj koników.
Ja też nie widzę.
Nie. Nie.
Tu są! Koniki.
Tu są koniki. Środka.
Co kombinuje Colin?
No jest. Ja tutaj będzie konik.
Tam jest konik, obok ciebie.
Tutaj będzie żółty konik. Nie. Gdzie tutaj jest? Tylko tutaj konik żółty.
Mhm.
No, gdzie to? Ja tutaj chodził do konik.
Tam sobie chodził konik?
Tak. Oj, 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 oj.
Ojć, ojć, ojć.
Nasza baba.
Nie musisz mnie przepraszać za takie coś, skarbie. Nic się nie stało.
To już nowi.
Wow! Super! Brawo!
Teraz ja mewki.
Marchewki je?
Pytaj, mewki. Ja chcę zjeść mewki, chcę. Chcę zjeść mewki.
No to niech sobie zje marchewki.
Maju, mewki, mewki. Teraz już albo jest
Jesteś ready? Co ty robisz? <laughs> Jesteś ready to go?
Santek!
Do zwierzątek! Nie no, słuchajcie, to są jakieś żarty. Chciałam iść na tą mini farmę z Colinem i Colin już naprawdę <laughs> bardzo się cieszył, prawda? No, a tutaj taka niespodzianka. Nie wiem, muszę coś wykombinować. Może, nie wiem, co teraz mam zrobić tak naprawdę, jak mam tutaj przejść. Zamknięta droga. Kurczę, wiecie co, ja tutaj przeszłam sobie naokoło, ale widzę, że tutaj są chyba jakieś remonty i nic z tego.
To jest akcja.
I oni chyba to będą powiększać, bo zobaczcie, tutaj z drugiej strony też widzę, że jakiś plac zabaw się chyba szykuje. Także no nie wiedzieliśmy, ale tutaj spotkaliśmy, nie wiem, to jest struś.
Co to jest?
Nie chcę na głupka wyjść, ale raczej to nie jest struś, bo strusie są chyba większe. Ale chociaż jedna atrakcja, nie, Colin? Fajne? Sorry, skarbie, mama nie wiedziała, wiesz? Musimy...
Idziemy do kaczek tam.
Idziemy dalej, idziemy poszukać kaczek, dobra, no to chodź. No niestety dowiedziałam się, że ta mini farma jest w remoncie, że tak powiem, do początku kwietnia, także niestety musimy się zadowolić czym? Jajeczkami, tak? Już nie jesteś smutny, nie? <laughs> Dobra, wychodzimy z tego wózka, bo ciepło. Byłam jeszcze na szybkich zakupach i dziś na obiad zrobię makaron w sosie śmietankowym z brokułą. Dawno nie było, wzięłam jeszcze banany standardowo, jabłka, skończyła mi się cebula, sobie wzięłam taki jogurt
Jeden jest.
Mama.
Jeszcze chcesz to jajo? Ale wiesz, że nie wolno, nie? Za dużo jaja.
Tak.
Tutaj mama ci kupiła jabłka i banany.
Nie, ja jeszcze dużo zjadłam.
Co dużo zjadłeś?
Ja tam tylko chcę.
Tylko jedno jeszcze jajeczko?
Tak.
Dobra, to tylko jedno jeszcze jajeczko malutkie i potem damy bananka i jabłuszko, dobra?
Tak.
Okej. I tutaj jeszcze Wam dokończę. Wzięłam sobie taki jogurt truskawkowy na lunch i to sobie zjem z czym? Z płatkami? Nie, nie wiem, jak to się nazywa. No wiecie, te takie granola, coś w tym stylu. Chodzi mi o to. Z tym sobie to zjem. Tak, nastawiłam zupę. Dziś będzie grochówka. I tak jak mówiłam, makaron z brokułą w sosie śmietankowym. Tutaj, jak widzicie, Kolinek chyba szykuje się do spania. I Colin, wiecie co, rzadko kiedy mi już śpi po południu, już się te fajne czasy skończyły niestety. Teraz wiadomo, jak jest przeziębiony, jest troszkę słabszy, to po południu jeszcze śpi. Czasami się też zdarzy, że w żłobku zrobi sobie taką 20-30 minutową drzemkę, ale też rzadko. Już się te drzemki powoli, powoli kończą, no i mleka też już nie piję w nocy. W ogóle już w sobie nie piję mleka, wiecie, tego w proszku. Je już normalne kolacje, normalne śniadania, także nie jest to już potrzebne. Także no nic, tylko teraz robić następnego dziedziusia, no. <laughs> Trochę mi zaczyna tego brakować, wiecie, Colin już się staje trochę taki, wiecie, samodzielny, taka już nie jestem potrzebna, wiecie, o co chodzi? Tak samo przed chwilą chciałam mu ściągnąć kurtkę, nie, ja sam, ja sam. Także no, powiem szczerze, że troszkę tak zaczyna nam tego brakować ze Sławkiem. Kolinek śpi. O, tylko słychać, jak chrapie. Bidulek troszkę ma nosek zatkany, ale i tak już fajnie, już tak nie kaszle. W sumie tak jak Wam mówiłam, dałam mu ten syrop i po jednym dniu naprawdę praktycznie całkowicie mu przeszło, a tak to zawsze się męczy z tydzień, dwa. Jak no niestety złapał odporność po mnie, której ja tak naprawdę w ogóle nie mam, a Sławek praktycznie w ogóle nie choruje, także niestety no. A tutaj zobaczcie, już się grochóweczka robi. Kolinek uwielbia, zresztą Colin praktycznie wszystkie zupy lubi. Ogórkową, kapuśniak, grochówkę, rosół, wszystko, wszystko. Ja też jestem takim zupożercą, że tak powiem, dziennie muszę mieć zupę. A ja tutaj sobie przygotowałam już na obiadek, także wszystko już mam gotowe tak naprawdę. Jest prawie 2:30 i wszystko mam już ogarnięte, także bardzo się cieszę. Teraz mam chwilę dla siebie, zrobię sobie lunch, włączę serial i no i nic, będę sobie siedzieć, aż Colin się obudzi. Proszę bardzo, tak wygląda mój lunch, także będę teraz delektować się tą piękną chwilą spokoju. No i skończyłam właśnie robić klientki przed chwilą i zapomniałam, że wam nawet nagrywałam vloga. Słowik, skończ.
Colin.
Że wam nagrywałam vloga.
Zobacz.
Co tu się dzieje?
Mama nas nagrywa.
Czyli
I właśnie teraz do Was wracam jeszcze. Co tam się dzieje? Żeby Wam tego vloga dokończyć. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu.